Hejka widzowie, to ja, Faywinex. Chcę, chcę mam tylko, mam tylko dwie prośby do was. Znaczy nie, znaczy nie prośby, tylko dzięki za dwieście like, subskrypcji. I dzisiaj będziemy wy, wy, wybierać, wybierać per, prawidłowe zjeżdżalnie. No dobra, ale czytam pierwsze pytanie. Czy kiedykolwiek wybrałeś swój nos? No co tu się stało? A ktoś uciekł. No i dobra, miałam rację. Okej, musimy przejść ten parkour. Kurczę, no. Jeszcze raz. Co? Ej, ty chyba ty... Ale czasem, czasami ten Roblox się zawiesi albo coś. Kurde, no. Skaczę jak najbliżej, żeby, żeby dotarło. Jeszcze raz. No co jest? Relacje tego nie tylko. Widzowie, co się stało? Boże. Dobra, jeszcze raz. Dobra, teraz się udało. Android czy iPhone? Ja mam telefon Android, ale dobra, czekaj, sprawdźmy te jabłko. Co? No dobra, nieważne. Mm, teraz tutaj. Kurczę, no. To chyba będzie mój najdłuższy odcinek, wam powiem. Mm, jeszcze raz. Okej, git, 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 git. Jest, jest, jest. Ja bym chciał usłyszeć dobrą wiadomość w sumie, bo <laughs> wtedy by tak śmiesznie wyglądało. Że na, że na przykład ma, ma, mamie kupiłeś auto za pięćset złotych, a to okazało się, że to za jej kartę. Ale dobra, ale to byłby śmieszne, gdybym ja tak zrobił, ale dobra, le- <clears throat> lecimy dalej. Który pojawił się pierwszy? Kurczak, jajko. Mnie, mi się wydaje, że jajko, bo Bóg stworzył jajko. No X D po prostu. No, miałam rację. Hmm? Tutaj nigdzie nie ma wyjścia.
Nie wiem, co tu pisze, bo małe gówna tutaj są, ale dobra, idziemy dalej. Najlepsza, najlepszy rodzaj bekonu. Ehe, ehe. E, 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 e. W ogóle... Ej, skąd ja wiedziałam? Nieważne, idziemy dalej. Którą wolisz? Nie wiem, ja wolę chyba chłopaka tutaj. Już to nie jest. To, to też szef, więc chłopak. Ale dobra, lecimy! Jest! Jeszcze ani razu nie odpadłem. Chyba że zaraz to zrobię. Mm, dobra. O. Jak się nazywasz ten sport? Ej, ktoś napisał źle. Jak, naży- jak nazywasz to ty, a nie, a nie sport. Przecież to jest oczywiście na futbol. Dobra, lecimy. Dobra, dobrze jest. To jest jakieś tajne przyjście. O, jest. Ech, która byłaby zabawna. Kolejna kolejka górska czy zjeżdżalnia wolna? Nie, ja jeszcze nie byłem na kolejce górskiej, ale sprawdźmy zjeżdżalnię. Na zjeżdżalniach to dużo. O, upsik. No kurde, nie, tylko nie ten kla. Zabił mnie na hita. No, no serio, kolejka górska jest taka fajna. Dobra, nie, nie wybiorę. Zjeżdżalnie są fajniejsze. Wow, tu są drzwi, lecę. Jej. Chwila, moment. Dlaczego tu są... Co? Ej. Czy to jest Brookhaven? Dlaczego mnie przeteleportowało tu? Brook...